Czy powinieneś unikać węglowodanów po godzinie dziewiętnastej, jeśli chcesz schudnąć? Czy wieczorem powinieneś zapijać głód wodą, żeby stracić tłuszcz? Sprawdźmy to. Twoje ciało nie ma magicznego zegarka, który mówi: uwaga, jest godzina dziewiętnasta. Wszystko, co teraz zjesz, zostanie przetworzone w tłuszcz. Nie istnieje żadna magiczna siła, która sprawia, że wieczorne przekąski zamieniają się w tłuszcz na brzuchu. Klucz leży w bilansie kalorycznym, czyli w ilości energii, którą dostarczasz w porównaniu do tej, którą spalasz w ciągu całego dnia. To nie godzina spożycia posiłku ma znaczenie, ale ogólna liczba kalorii i aktywność. Twój organizm patrzy na całokształt, a nie na moment, w którym ty zjadasz posiłek. Niezależnie, czy węglowodany zjadasz o osiemnastej czy o dwudziestej pierwszej, dla twojego ciała nie jest to najważniejsze. Istotna dla niego jest ilość i jakość tego, co jesz, a nie pora dnia. Mógłbym ci powiedzieć, że na wieczór powinieneś jeść same warzywa, pić zielone koktajle, ale ile tak wytrzymasz? Pewnie tydzień, może dwa i wrócisz do swoich starych nawyków. Jeśli naprawdę chcesz skutecznie schudnąć, a jednocześnie nie rezygnować z przyjemności jedzenia, warto podejść do tematu racjonalnie.